Witajcie w następnej Ale Degustacji. Tym razem mam dosyć lokalne dla mnie piwo. Firebrick Brewery, Blaydon on Tyne, Stella Spark, Citrus Hopped Blonde Beer, 4,5% alkoholu. Niech Was nie myli, Stella. Nie ma nic wspólnego ze Stellą Artois. Nazwa pochodzi od, tak jak na rysunku pokazują, elektrowni, która była w Blaydon. Jest to jedna, znaczy była to jedna z bliźniaczych elektrowni. Jedna była w Blaydon, druga w Newcastle, po dwóch stronach rzeki. No ale niestety przepracowały tak trochę ponad 40 lat i wyburzyli je na początku lat 90. No ale jednak lokalna społeczność jeszcze je pamięta. No i tutaj mam właśnie te kominy. Jest fajny, krótki filmik na YouTubie z właśnie wyburzania tych wielkich kominów. Także można sobie obejrzeć. Także i ta właśnie elektrownia nazywa się Stella. Była południowa wersja troszkę większa i północna w Newcastle troszkę mniejsza. Składniki: woda, słód jęczmienny, słód pszeniczny, chmiele i drożdże. I tutaj mówią o amerykańskich chmielach Amarillo Cascade. No niestety nie ma tej historii napisanej na puszce. Przynajmniej no, w dwóch zdaniach, żeby było wiadomo, o co chodzi, nie? No może lokalni właśnie rezydenci pamiętają, kojarzą, a no ja już niestety nie, no nigdy nie widziałem ich na żywo. No, początki lat 90., kiedy je burzyli, no to ja zdawałem maturę. No, niestety. Za to podali artystę, który stworzył grafikę i jest to David Hashdown z Whitley Bay. Też lokalnie. Dobrze, no to przechodźmy do piwa. Piwo jest takie złote, przechodzące w jasny bursztyn, lekko zamglone. Piana zdążyła opaść, ale nawet ładnie wyglądała. Takie ze dwa palce, powiedzmy, to było. Drobne i średnie pęcherzyki, taka lekko ecru. No teraz po zdjęciach zdążyła już opaść. Wygląda całkiem, całkiem, ja bym powiedział.
Aromat według mnie jest bardzo typowy dla angielskich Golden Ale. Jest słodowość, jest nutka karmelu, fajne nutki owocowe, a do tego jeszcze cytrus. Także fajna mieszanka, dosyć typowa, chociaż tutaj może ten cytrus troszkę bardziej jest widoczny, no ale no, jakieś różnice muszą być. Fajnie, zachęcająco, wobec tego spróbujmy. Wasze zdrowie. Przyjemnie, takie średnie ciało jak na 4,5 jest ok. Jest słodowość, troszkę karmelu i wchodzi taka goryczka grejpfrutowa, dosyć spora. Później dołącza taka może trochę łodygowa trawiastość, ale jest przyjemnie, jest fajna chmielowość tutaj. Są też fajne nutki cytrusowe, które dodają pijalności temu piwu. Także fajnie odświeżające, energetyzujące, że tak powiem, <laughs> piwo. Przyjemne w odbiorze. Na pewno z kasku prosto z kranu byłoby jeszcze lepsze. Ale i tak jest bardzo dobre piwo. Zachęcam do spróbowania. Mi się wydaje, że to jest taki klasyczny przykład dobrego Golden Ale brytyjskiego. Bardzo przyjemne. Zdecydowanie fajnie nachmielone. Dobra robota. Mam też nadzieję, że ta krótka recenzja Wam się podobała. Także dajcie łapkę w górę, subskrybujcie kanał, pamiętajcie o dzwoneczku, który będzie Wam przypominał o każdym nowym filmie na kanale, tak żeby będziecie na bieżąco. No a przez to nie opuścicie żadnej nowej ale degustacji. Wasze zdrowie. Cheers.